Jak wybrać najlepszy software house do swojego projektu IT? Omówię w czterech krokach, co zrobić krok po kroku, aby ten najlepszy software house właśnie wybrać, nie żałować, sprawdzić go w miarę możliwości i ewentualnie porównać software house'y między sobą. Nagrywałem podobny odcinek już wcześniej, podlinkuję go w opisie filmu. Odcinek dotyczył tego, w jaki sposób wysyłać w ogóle zapytania, tak żeby dostać wartościowe oferty od software house'ów. Będziemy częściowo o tym mówić, ale tam jest temat dużo bardziej rozwinięty. Więc tak, krok numer 1, jak wybrać ten najlepszy software house. Załóżmy, że jesteś już w takiej sytuacji, że chcesz zrobić jakiś projekt, wiesz, że potrzeba istnieje, masz zgromadzony budżet w swojej firmie i chcesz właśnie wybrać wykonawcę, już jesteś zdecydowany, że będzie to właśnie software house. Nie freelancer, nie własny programista, tylko właśnie software house. Przede wszystkim w kroku pierwszym określ, jaki to jest typ projektu, tak żeby to się przyda do trzeciego kroku. Typ projektu, czyli czy to jest aplikacja webowa, mobilna, myślę, że to łatwo dosyć rozróżnić, czy potrzebujesz może jednego i drugiego, czy jest to może e-commerce, czy może są jakieś już gotowe platformy do tego, żeby wykonać taki projekt, a może chcesz zbudować startup i to jest coś zupełnie innowacyjnego, a może głównym założeniem jest integracja na przykład z czatem GPT, bo chcesz zrobić jakąś innowację, innowacyjne narzędzie AI. Więc określ ten typ projektu, określ swoje wymagania, najlepiej w liście, tak żeby to było wypunktowane. Jeżeli są 3 wymagania i wysyłasz takie zapytanie do software house'u, to jest to gorzej niż gdybyś wysłał na przykład 10, ponieważ 10 takich wymagań, oczekiwań już software house będzie potrafił na tym wczesnym etapie w miarę możliwości wężej zawęzić wycenę i czas, i czy są w ogóle gotowi do tego, żeby Twoje rozwiązanie zaprogramować. Drugą rzeczą po określeniu właśnie tych wymagań, po sporządzeniu takiej listy, jest określenie Twojego budżetu. Powinieneś zastanowić się nad tym, ile maksymalnie możesz wydać na dane rozwiązanie, czy 110 tysięcy, czy 50, czy może 100. Nie musisz, jeżeli nie chcesz informować oczywiście o tym wykonawcy swojego, tutaj jakby te kwestie, czy informować, czy nie, to też jest temat na zupełnie oddzielny odcinek, więc nie będę o tym długo opowiadał, natomiast określ swój po prostu budżet, tak żebyś wiedział, czy dane wyceny po prostu mieszczą się właśnie w tym założonym budżecie. Jeżeli już masz wymagania sprecyzowane i wypisane w liście, masz określony budżet, no to przychodzi czas na chyba najważniejszą rzecz, czyli wyszukanie tego software house'u, który z tytułu jak najlepiej wybrać właśnie software house.
I wyszukanie software house'u moim zdaniem powinno polegać na tym, że przede wszystkim, jeżeli już wiesz, jaki to jest typ projektu, wiesz, w jakiej branży działasz, na przykład w branży meblowej czy w branży motoryzacyjnej, to wyszukaj ten software house na przykład w Google, czy na platformach, czy pytając na przykład swoich znajomych, którzy mają podobne firmy do Twojej, jakie polecają software house'y. W Google możesz wpisać na przykład software house motoryzacja, software house właśnie systemy rezerwacyjne, software house e-commerce na przykład. I wyjdą Ci tam listy różnych software house'ów, różnych wykonawców, którzy właśnie mają taką specjalizację, nazwijmy to specjalizacją technologiczną, czyli to jest jakby po stronie technologii. Natomiast druga specjalizacja to jest specjalizacja branżowa. I o tym właśnie mówiłem bardzo dużo w tym odcinku, który właśnie podlinkuję w opisie, czyli jak ten software house dokładnie wybierać i dlaczego ta specjalizacja jest tak bardzo istotna. Tam rozwijamy temat dużo bardziej. Jeżeli masz już wybrane właśnie software house'y, wybrałeś któryś z nich, wyślij do nich zapytanie albo zadzwoń po prostu numer telefonu podany oczywiście na stronie internetowej. Jeżeli wolisz, to wyślij maila. Spodziewaj się tego, że software house do Ciebie oddzwoni, zada Ci kilka pytań, zweryfikuje po prostu, czy Ty chcesz ten na przykład projekt, zada Ci kluczowe pytania do tego, czy podejmować decyzję o tym, żeby zacząć robić wycenę. I zadzwoni do Ciebie, zapyta Cię na przykład o takie rzeczy, kiedy chcesz zacząć robić projekt, czy jest jakiś deadline, czy może jest określony budżet, czy już masz podobny projekt, od kiedy na przykład Twoja firma działa, jakiej wielkości jest firma, żeby dostosować po prostu całą wycenę, całe możliwości i określić mniej więcej, jaki ten projekt będzie właśnie do tego, do swoich zasobów, czy są w stanie w ogóle zrealizować. Tak do tego oczywiście my podchodzimy w Software House również, więc tak to się zazwyczaj odbywa. Być może jest jakiś inny, niestandardowy proces tego, ale myślę, że w większości przypadków właśnie tak właśnie jest. Co się dzieje później? Oczywiście jak już porozmawiacie telefonicznie, jest pierwsza ta rozmowa, później Software House, jeżeli jest w stanie wykonać Twój projekt i zrealizować Twój cel, zaprosi Cię na spotkanie online'owe, gdzie po prostu z tych wymagań, które zdefiniowałeś w punkcie pierwszym, rozwinie te wymagania, czyli z 5 wymagań, które podałeś, na przykład chcę zrobić e-commerce, chcę, żeby było tam 1000 produktów, chcę, żeby były takie i takie płatności i tak dalej. Tutaj podaję prosty przykład e-commerce'owy, natomiast chodzi o to, że na tym spotkaniu wykonawca będzie starał się rozwinąć te wymagania i je bardziej uszczegółowić. Po to jest to pierwsze spotkanie, które powinno w efekcie dać konkretną wycenę, ponieważ wycenę zazwyczaj można podać na dwóch etapach, czyli pierwszy to jest taki na podstawie tych Twoich 5 wymagań, które już zdefiniowałeś w kroku pierwszym, czyli bardzo ogólnych i możemy powiedzieć, ok, Twój projekt będzie kosztował od 20 do 40 tysięcy złotych. No ale nie możemy powiedzieć dokładnie, ile będzie kosztował, bo my nie znamy tych szczegółów, więc nie wiemy, ile czasu zajmie nam ten projekt. Musimy się dowiedzieć, jakie są wymagania dokładnie, określić różne potrzeby, różne funkcje i na tej podstawie jesteśmy w stanie w Software House powiedzieć, ile czasu zajmie wykonanie takiego projektu, jakich programistów do tego potrzebujemy. Wtedy otrzymasz po takim spotkaniu właśnie już o szczegółach, takie spotkanie może potrwać pół godziny, godzinę, może półtorej godziny i na tej podstawie już otrzymasz ofertę z dokładną wyceną. Oczywiście, jeżeli projekt jest bardzo zaawansowany, jeżeli mielibyśmy zbudować drugie Allegro, no to na pewno po godzinie nie będziemy w stanie wycenić takiego projektu, tylko będzie to wiele spotkań. Natomiast no, zakładamy, że jest to jakiś projekt średniej wielkości dla software house'u, który będzie trwał około 3-12 miesięcy i właśnie ja się spodziewam, że w większości przypadków, w 95% na pewno wykonanie takiej oferty dokładnej co do 100 zł jesteśmy w stanie przygotować już właśnie po tym jednym spotkaniu, jeżeli dobrze jest przeprowadzona analiza wymagań. Co dalej zrobić, aby wybrać najlepszy software house właśnie w Twoim przypadku, jeżeli taki problem masz, to jak w tytule odcinka. Bierzesz ofertę, którą masz, dostajesz konkretną już odpowiedź, wiesz, że ten software house na pewno sobie poradzi, zapytałeś o różne rzeczy, poznałeś się z tymi ludźmi, wiesz, że są specjalizacja w twojej branży czy technologii, więc jesteś przekonany, że oni dadzą radę. Dostałeś wycenę na 45 tysięcy złotych i wiesz, że zajmie ten projekt na przykład 8 tygodni. No i teraz możesz podjąć decyzję od razu. Ok, decyduję się, bierzemy, startujemy, wpłacam zaliczkę, albo możesz po prostu zachować tą wycenę i ten sam proces powtórzyć z innym software house'em, który po prostu spełnia Twoje oczekiwania, tak żebyś mógł dwie oferty porównać do siebie. No ja zazwyczaj myślę, że jeżeli trafisz do dobrych software house'ów, które mają właśnie specjalizację w branży i w technologii, to te wyceny powinny być bardzo zbliżone do siebie. Jak software house'y wyceniają jeszcze w ogóle projekty, to też oddzielny temat na pewno na odcinek na 10 minut omówienia, także tego tutaj nie będę omawiał. Natomiast generalnie to też jest temat taki, który warto poruszyć. Natomiast wracając do tematu zupełnie już, to powinieneś otrzymać podobne do siebie oferty plus minus 20% od takich software house'ów, które się na tym znają. Dziękuję bardzo Ci za wysłuchanie tego odcinka. Jeżeli masz do mnie jakieś pytania, zostaw oczywiście komentarz, na pewno na niego odpowiem. I jeszcze raz proszę o zostawienie subskrypcji, jeżeli te materiały Ci się podobają. Pomoże mi to na pewno rozwijać kanał. Dzięki i do zobaczenia.